Poranne pytania Radia Olsztyn. Andrzej Piedziewicz, witam Państwa. Naszym gościem jest Robert Szewczyk, kandydat Koalicji Obywatelskiej na prezydenta Olsztyna. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Gdyby udało się wygrać, to jaka będzie pierwsza decyzja po wejściu do ratusza?
Pierwsza decyzja to oczywiście budżet miasta, bo tam jest zapisanych wiele rzeczy, na które mieszkańcy czekają.
A coś w tym budżecie do zmiany? Uchwaliliście go niedawno przecież.
W tym budżecie musi się zmieścić wiele spraw. Przede wszystkim chciałbym przyjrzeć się temu, jak można inaczej, jak można zwiększyć wynagrodzenia dla naszych pracowników. Dzisiaj to jest bardzo ważna sprawa w ratuszu, ale też za pasem wakacji, Olsztyńskie Lato Artystyczne. Chcemy, żeby ta oferta dla naszych mieszkańców była jak najbogatsza, jak najbardziej dostępna dla różnych pokoleń, i starszych, i młodszych, żeby każdy mógł tam coś znaleźć. Za chwilę już będziemy rozmawiali o nowym roku szkolnym, bo ja w tej kampanii bardzo dużo mówię o dzieciach, o młodzieży, o tym, że miasto powinno bardziej się angażować, być partnerem dla rodziców w wychowywaniu dzieci. I to już od września mam nadzieję, że ruszy program edukacji kulturalnej, czyli znowu bezpłatne wyjazdy do filharmonii, do teatrów dla naszych dzieciaków w ramach zajęć lekcyjnych, ale także bezpłatna nauka pływania dla klas drugich szkół podstawowych. To wszystko jest już na już, a najważniejsze to nasz Krajowy Plan Odbudowy, fundusze europejskie dla naszego regionu i dla Olsztyna. I tu chciałbym wiedzieć od razu, jaki jest stan przygotowania tych najważniejszych inwestycji, jak jeszcze możemy, które inwestycje możemy wprowadzać, bo elektryczne autobusy, bo Nowobałtycka, bo nowy żłobek. To wszystko wymaga decyzji na już, na teraz. Trzeba być po prostu w ratuszu na bieżąco, żyć tym życiem samorządowym.
Jeżeli chodzi o inwestycje, bo wspomniał pan tutaj o Nowobałtyckiej, tutaj mamy zapewnione finansowanie unijne. Elektryczne autobusy, jak rozumiem, miasto będzie się starało o to finansowanie unijne. Czy tutaj też już są jakieś zapewnienia?
Tak jest. Oczywiście tu będziemy się dopiero o finansowanie starać. Wiemy, że będzie to możliwe i wiemy, że jako Olsztyn musimy to zrobić. Tramwaj wszędzie nie dojedzie. Chcemy mieć dobre powietrze w Olsztynie, chcemy mieć dobre autobusy, wysoką jakość transportu publicznego, musimy inwestować w najlepsze rozwiązania.
No dobrze, a jeżeli chodzi o sprawy inwestycyjne i też związane z komunikacją, nowy przejazd na Zatorze i remont wiaduktu między rondem Bema a ulicą Limanowskiego. To nie są też sprawy na już?
Remont się będzie dokonywał właściwie teraz jeszcze od spodu, bo to jest ten remont na tego wiaduktu, który wydłuża, pozwala na jego dobre funkcjonowanie i on jeszcze
I nie wymusza zamknięcia, jak rozumiem.
nie wymusza jego zamknięcia. Żeby zacząć budowę nowego wiaduktu, bo tak naprawdę chodzi o wybudowanie w najbliższych latach nowego wiaduktu, musimy zadbać najpierw o nowe przeprawy na Zatorze, bo nie możemy zamknąć tego wiaduktu, dopóki nie damy mieszkańcom alternatywnych możliwości objazdu. I tak przy okazji budowy dzielnicy przemysłowej na Tracku jest szansa, żeby powstał prawdopodobnie tunel, który będzie jakimś odciążeniem już dla tego naszego szeroko rozumianego Zatorza. W trakcie jesteśmy na razie przygotowań, ale mamy finansowanie na remont tej kładki, tego mostu nad torami w ciągu ulicy Trackiej. Więc te przeprawy to minimum, ale to i tak może być za mało, żeby brać się za remont już mostu, wiaduktu na ulicy Limanowskiego. Ale tak, nas to czeka. Bardzo czeka nas poprawa po prostu komunikacji na tym naszym Zatorzu.
To są niewątpliwie rzeczy do załatwienia w trakcie kadencji, chociaż może tak jak pan mówił, to nie będzie pierwsza decyzja do podjęcia. No dobrze, inwestycje inwestycjami, to teraz trochę polityki. Jak pan w tym momencie ocenia swoje wyborcze szanse? Bo po mieście krążą bardzo różne sondaże, bardzo rozbieżne sondaże.
Ja się codzienne sondaże mam na ulicach miasta, bo ja się spotykam z mieszkańcami codziennie, czy rozdając ulotki, czy jestem zapraszany na spotkania przeróżne, od wspólnot mieszkaniowych po kluby trzeciego wieku. Wszystkie one są niezmiernie dla mnie ciekawe i niezmiernie ładujące energię, bo spotykam się z bardzo dobrym odbiorem, z taką silną energią mieszkańców. I sądząc po tych spotkaniach, to może będzie tylko jedna tura w Olsztynie.
No, optymistyczny Robert Szewczyk. No dobrze, a czy pana zdaniem na Olsztyn mogą się przełożyć te ogólnopolskie trendy dotyczące poparcia partii politycznych? Jak się patrzy na ostatnie sondaże poparcia partii, no to Platforma Obywatelska, której jest pan przedstawicielem, wypada bardzo dobrze. Natomiast no, tutaj akurat w Olsztynie są też kandydaci bezpartyjni, których w tych...
Koalicja Obywatelska zawsze była bardzo samorządową partią. Taką partią, która stawiała na rozwój samorządów. To jest też nadzieja taka dzisiaj dla Olsztyna, bo w rządzie jest wielu samorządowców do niedawna. To są ludzie, których znam z samorządów, to są ludzie, którzy czują samorządy, wiedzą, że tutaj się postanawiają najważniejsze sprawy dla mieszkańców.
To w samorządach decyduje się o jakości życia. I na szczęście mamy rząd, który to rozumie. Mamy rząd tworzony przez w dużej mierze Koalicję Obywatelską, moje koleżanki i kolegów, którzy zresztą tu przyjeżdżali wielokrotnie, żeby rozmawiać o samorządzie.
I to da panu dodatkowe punkty?
Więc to da na pewno Olsztynowi dodatkowe punkty rozwojowe, kiedy wiemy, w jaki sposób, jak korzystać na przykład z funduszy europejskich, z funduszy rządowych. Na przykład wraca wreszcie program budowy Orlików. Mam nadzieję, że w następnym roku wreszcie będziemy mogli składać projekty na budowę obiektów sportowych, które służą dzieciom i młodzieżom, a których jeszcze nam w Olsztynie brakuje, co najmniej 4 takich obiektów. To jest Centrum Sportowe Warmia, gdzie znowuż rząd stawia na rozwój sportu młodzieżowego, dziecięcego, takiego, który wychowuje, bo przez sport przede wszystkim myślimy o wychowaniu, o zdrowym wychowaniu naszej młodzieży, naszych dzieci.
To jeśli o polityce mówimy, to jeszcze Rada Miasta Olsztyna. W tym momencie Koalicja Obywatelska współrządzi Olsztynem, tworząc w Radzie Miasta koalicję z prezydentem Piotrem Grzymowiczem i jego radnymi. Jak pan sądzi, jak może wyglądać koalicja po wyborach? Gdyby został pan prezydentem, to z kim pan chciałby współpracować na forum Rady Miasta?
Ja współpracuję, ja zostałem wybrany na przewodniczącego Rady Miasta jako pierwszy przewodniczący, chyba też najmłodszy w historii Olsztyna, jednomyślnie przez całą Radę Miasta. Dlatego, bo ja umiem współpracować, umiem rozmawiać, umiem dyskutować, jestem osobą, która buduje porozumienie. Natomiast jestem przekonany, że stworzyliśmy bardzo silne listy do Rady Miasta. Mamy 50% kobiet na naszych listach. Jest tam miks doświadczenia i młodości. Są tam kandydaci starsi, bardzo doświadczeni i młodsi, również doświadczeni, ale często z organizacji pozarządowych, z działalności społecznej. Także jestem przekonany, że te listy są mocne i zdobędziemy jako Koalicja Obywatelska taką ilość mandatów, która pozwoli nam na swobodne zawiązanie koalicji w Radzie Miasta.
No to z kim ta koalicja?
To się okaże po wyborach. Zobaczymy, kto tak naprawdę ile mandatów zdobędzie. Nie dzielę nigdy skóry na niedźwiedziu. Jestem za to przekonany, że to Koalicja Obywatelska będzie to jedynym komitetem, który będzie miał zdolność koalicyjną praktycznie z każdym.
No właśnie, z każdym czy nie z każdym? Czy jest jakiś komitet, z którym na pewno nie wejdziecie w koalicję?
Znaczy, ciężko mi sobie wyobrazić na przykład koalicję z Prawem i Sprawiedliwością, z partią, która zawsze była bardzo antysamorządowa, z partią, przez którą Olsztyn stracił w przeciągu kilku lat na ich decyzjach stracił po prostu 190 milionów złotych. Niewyobrażalną dla nas, dla mieszkańców kwotę. To są pieniądze, które miały iść na nasz rozwój, na wynagrodzenia, na utrzymanie ulic, na czystość ulic, na zieleń. To wszystko, na co dzisiaj olsztynianie mówią, że brakuje, bo
Czyli z PiS-em nie, a na przykład z Czesławem Małkowskim i jego radnymi ewentualnymi?
zobaczymy, ilu wprowadzi radnych. Ja startuję wiele komitetów do tej pory, tak, więc tu możliwości będzie dużo.
No tak, 8 w sumie. Może być rozdrobnienie dość duże.
Jestem natomiast przekonany, że Komitet Koalicji Obywatelskiej będzie największy i to on będzie miał możliwość. Bez niego może nie być możliwe utworzenie koalicji rządzącej w Radzie Miasta.
Dziękuję bardzo. Tu stawiamy kropkę. Robert Szewczyk, kandydat Koalicji Obywatelskiej na prezydenta Olsztyna, był gościem porannych pytań Radia Olsztyn. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo za spotkanie.